Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring.
Witam Was w kolejnym vlogmasie i dzisiaj jest już piątek, piąteczek, piątunia. Ja zbieram się do pracy, a do Was odezwę się później.
Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and auld lang syne? For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take.
Ja już jestem w domu i po pracy byłam jeszcze w sklepie, później byłam wyprowadzić Majkę i teraz już wróciłam do domu. W sklepie kupiłam sobie właśnie bluzkę na tą firmową wigilię do pracy, ponieważ tamta doszłam do wniosku, że tak za bardzo się nie nadaje, bardziej będzie tak do chodzenia na co dzień, a ta, na której siedzi teraz Majka, no to będzie na tą wigilię. I jeszcze byłam odebrać z paczkomatu paczkę. Przyszły prezenty dla Mai i dla Chrupka, w tej paczce jest. Ze sklepu internetowego Karusek zamawiałam. I to są ich prezenty, więc no, w razie wam nie pokażę, co dostali, ponieważ no pokażę wam to 24 grudnia na filmiku. Dostałam to pod choinkę, to są ich prezenciki. No i to w sumie tyle. Teraz otworzymy może kalendarze. Dzisiaj jest 18. Jest tyle okienek pootwieranych, a ja nie widzę 18. I to dzisiaj się trafiło, a tutaj o smaku łososia. No, zaraz ci dam. Wygłodniały psiaku mój. I otwieramy moje kalendarze, 18. Jaka ładna dzisiaj czekoladka.
Cukierek Oreo. Od razu tu otworzymy pewnie znowu Chocobons. A nie, dzisiaj czekoladka Kinder. I co, Majeczko, otwierasz kalendarz Chrupka? Chrupek śpi, to nie będzie otwierał. Gdzie jest osiemnastka? O tu taka prawie otwarta. A i te krążki są znowu. Cały czas się tu powtarzają te cztery rzeczy. Zresztą jak w kalendarzach psich tak samo. I smaczek z kalendarza. Chodź, Chrupcio. Twój przysmak z dzisiejszego kalendarza. Kto wyszedł z akwarium? Chrupcio? I co tam, Chrupek, podoba ci się choinka, czy nie? Idziemy z Chrupciem na rękach. Bo muszę go wziąć na wybieg, zrobić mu, tylko że czekam jak... Muszę go na chwilę odłożyć, bo muszę mu zostawić tutaj dziurę, bo u mnie na łóżku między poduszką a łóżkiem jest szczelina i Chrupek by uciekł. Kto tam się chowa za poduszką? Zginęła mi myszka. O, tu jest. Zapaliłam już lampki na mojej choince. Teraz jeszcze zapalę sobie świeczki. I teraz będzie ładnie już pachniało.
I bardzo się cieszę, że dzisiaj jest piątek, bo cały tydzień czekałam na piąteczek. Ale już też w piątek jestem taka zmęczona, że już mniej mogę okazywać tą radość. I też dzisiejszy vlogmas będzie chyba taki krótszy i trochę gorszy, no bo mi zajęło jednak jak po pracy. Właśnie jeszcze poszłam do sklepu i też jeszcze spotkałam koleżankę i chwilę gadałyśmy, więc trochę mi zajęło i przez to może być tak, że będzie krótszy ten vlogmas, bo już jest w sumie wieczór i nie wiem, czy coś ciekawego będę robić. Chciałabym pooglądać też vlogmasy, bo mam naprawdę bardzo dużo zaległości w oglądaniu vlogmasów. Też jeszcze zastanawiamy się, czy w tym roku będzie żywa choinka, czy sztuczna. Mówię o tej dużej choince, bo wiecie, że ja co roku oprócz tego, że sobie ubieram w takim swoim pokoju, to mam choinkę, to jeszcze zazwyczaj w mieszkaniu była duża choinka. A tylko w tym roku nie wiem właśnie, czy ta duża choinka będzie u rodziców, czy tutaj u mnie. Więc to też jeszcze nie zdecydowaliśmy i też nie zdecydowaliśmy właśnie, bo zastanawiamy się, czy żywą, czy sztuczną. Ja nigdy nie miałam żywej, zawsze miałam sztuczną i chciałabym mieć żywą, więc zobaczymy, jak to będzie.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Maja już poszła do legowiska, chyba będzie spała. Będziesz spać? Czy odpoczywać? I ta paczka, która przyszła, mówiłam wam, że byłam w paczkomacie. To właśnie jeszcze zapomniałam wam powiedzieć, że tam są też prezent, tam jest ten prezent dla Zuzi, bo tam zamówiłam rzeczy i dla Chrupka, i dla Majki, i dla Zuzi, więc już prezenty dla zwierzaków w sumie mam gotowe pod choinkę. Zobaczycie je 24, tak jak mówię.
I w sumie myślałam, że nie dojdzie ta paczka, bo ja naprawdę ją zamawiałam dopiero niedawno. I myślałam, że już mi nie zdąży dojść przed świętami, no więc no tak trochę trudno by było, że rzeczywiście pod choinkę nie miałabym żadnych prezentów. Tylko bym musiała potem osobny film wam nagrać z prezentami, a nie w tym świątecznym filmiku. No ale trudno, no jakby nie przyszło, no to no nic. Ale muszę przyznać, że bardzo szybko z Karuska przyszła paczka. I jestem w miarę zadowolona, no bo szybko przyszło i będę miała prezenty dla zwierzaków. No że dla ciebie też coś będzie. Jeżeli możecie zgadywać w komentarzach, co zwierzaki dostaną na święta, bo tak jak wam mówię, prezenty mam już gotowe. Dla Gucia też coś mam, ale dla Gucia kupiłam w sklepie to, co mu kupiłam, nie zamawiałam w internecie. Więc prezenty już mam. To możecie zgadywać w komentarzach właśnie, co zwierzaki dostaną. Dziękuję Wam za komentarze pod ostatnim vlogmasem, który dodałam wieczorem, bo tak jak Wam mówiłam, że vlogmasy będą wieczorem. Z tym, że może w weekendy będą trochę wcześniej. I dzisiaj odpowiem na pytania od Guinea Pig Animals. I to są pytania związane z Harrym Potterem, bo Wam mówiłam, że bardzo lubię tą serię. Maja, ty lubisz? Maja, czy to jest to obojętne? I tak, w jakim domu z Harry'ego Pottera mogłaby zamieszkać, więc chyba Slytherin. Ulubiona część Harry'ego Pottera to chyba Harry Potter i Kamień Filozoficzny, to jest chyba pierwsza część. Chociaż mam też te, które naprawdę bardzo lubiłam, a te, które na przykład no mniej, ale myślę, że ta jest moją ulubioną. Ulubiona postać. Tu Was pewnie zaskoczę, ale moją ulubioną postacią z Harry'ego Pottera jest Zgredek. No pewnie się dziwicie, ale tak, to jest moja ulubiona postać. Ale jeżeli miałabym podać postać taką zwyczajną, w sensie nie wymyśloną, nie jakiegoś stworka, tylko właśnie z czarodziei, czy tam z ludzi, z mugoli, no to moją ulubioną postacią jest Hermiona. W którym domu Majeczka mogłaby zamieszkać? Maja to na pewno w tym co ja, bo ona by chciała ze mną mieszkać, więc pewnie w tym samym co ja. Majeczka zajęła moje łóżko i chyba będzie spała tu zamiast mnie. Główkę ma na jasieczku. Jest przykryta kołdrą. I już będę kończyć dzisiejszy filmik. Jeżeli Wam się podobał, to zostawcie łapki w górę. I do zobaczenia w kolejnym vlogmasie. Gucio, pożegnaj się ładnie. Zobaczcie, jakie Gucio ma niebieskie oczka. W tym świetle widać.